Potrzebne. Bo liczy się jakby y, wspólny nasz cel. Wspólny cel, wspólne prowadzenie, wspólna jakaś taka idea, wspólne dążenie do tej doskonałości, żeby to wszystko jakby zadbać. I ona musi też swoje walki przetrwać i ja też muszę swoje walki przetrwać, ale kiedy dochodzi do momentu wyjawienia tych wszystkich rzeczy, jakiś taki zgrzyt, yy, czy tam nawet kłótnia, coś takiego, to mimo wszystko mieć z tyłu głowy, że to jest tylko gra, że to jest tylko odgrywanie danej energii, która musi się wyjawić, ale ona nie może być prawdziwa do takiego stopnia, że ona jest ponad naszą miłość, wdzięczność i te wszystkie rzeczy.
Mm.
Dlatego na przykład dziecko łączy ten cały, to jest, to, to jest takim większym spoiwem. I ono też powoduje to, że nam jest łatwiej to przetransmutować. Bo te rzeczy się pojawiają, bo często z wiekiem się pojawiają jakieś programy, podczepy, inne rzeczy z, u mężczyzn i one wychodzą i często wtedy kobieta też w jakiś sposób reaguje dużo wcześniej.
Mm.
Albo różną manipulacją, albo różnymi aspektami, ale mężczyzna musi też trzymać ten, ten jakby, mm, jak to nazwać, tak, nie jest może fason, to jest tak jakby mieć zawsze na pierwszym miejscu dobro wszystkiego jako najlepsze.
Mm.
Żeby być skupiony na tym, że to jest, to jest dobre, mieć ten kompas między dobrem a złem. Nawet czasami, kiedy trzeba się troszeczkę upodlić, to i tak mieć zawsze z tyłu głowy afirmację celu końcowego. Dokąd to ma doprowadzić do najlepszej jakości, która jest po prostu ładem i porządkiem całego świata.
Czyli czasem, czasem odpuszczasz, czasem po prostu krzykniesz, e, czasem, czasem po prostu.
Krzykniesz? Tak. Tak, tak. Reagujesz intuicyjnie czasami na te rzeczy wszystkie, ale nie,
Ale celem jest to, że zostajesz w tej relacji, że jednak, y, że rozumiesz, skąd to się bierze.
że rozumiesz, skąd to się bierze. Rozumiesz, skąd to się bierze, czujesz, skąd to się bierze, rozmawiasz o tym, co się bierze i transmutujesz to z kobietą.
Mhm. Mm.
I jej to tłumaczysz z swojego męskiego rozumu, a ona uczuciami czy swoim, swoim umysłem tłumaczy ci, ci siebie, twoje zachowanie.
Okej.
I to jest taka jakby, to jest ten taniec. Tylko innym językiem.
Mm.
Słońce, księżyc, to jest dalej taniec, ale tak to może tylko funkcjonować. I ta cała, ta cała, ten cały taniec damsko-męski tworzy po prostu tutaj energię przyszłości. Przychodzą nowe, nowe dzieciaczki, przychodzi nowe pokolenie, wznosimy tą wibrację w celu, krótko mówiąc, takim, żebyśmy my na stare lata mieli lepiej i jak się znowu tu wcielimy na, na, na emeryturę, będziemy w takim fajnym, ładnym, yy, zharmonizowanym tym światem. I to jest też takie budujące, że mam tu jakąś mm, rolę fajną do spełnienia, nie?